Co zobaczycie, to jest złoto. Tylko takie, wiecie, tombakowe trochę. Głównym daniem dzisiejszego odcinka jest jedno zdanie. Jedno krótkie zdanie, które powinno przejść do historii polskiej polityki. Zaraz obok chcę, ale się nie cieszę. Autorką jest pani była minister, była magister Katarzyna Kotula. Wiecie, ta od równości. Ja bym chciała, żebyście teraz odłożyli wszystko, co macie w rękach, bo możecie to upuścić. Jesteście gotowi? To patrzcie na to.
Ostatnie pytanie od naszego internauty, niewygodne pytanie od internauty, tak się nazywa. Jakie jest pani zdanie o dodawaniu ekstra punktów za płeć w rekrutacjach czy programach naukowych? Są przykłady, gdzie dziewczynki mają na start ekstra punkty. Czy to jest równość? Czy chodzi o równość startu czy wyniku? Czy pani by się cieszyła, gdyby była pani ministrem z parytetu?
Panie redaktorze, to są formy, jak rozumiem, dyskryminacji pozytywnej, czyli wyrównywania szans. Nie, jest coś takiego jak dyskryminacja pozytywna, czyli to są programy, które mają na celu pewnie wyrównywanie szans, ale nie znam szczegółów tego, do jakiego konkursu czy do jakiego programu się to odnosi, więc trzeba by było sprawdzić, czy to jest kwestia być może albo kierunków naukowych, w których na przykład jednak kobiety są niedoreprezentowane i to w zakresie tego jest to wsparcie.
Dyskryminacji pozytywnej?
Natomiast tak, jest coś takiego jak dyskryminacja pozytywna.
I to jest dobra dyskryminacja, bo ona wyrównuje szanse. To jest dobra dyskryminacja. Dobra, dobra dyskryminacja. Rozumiecie ten fikołek logiczny? To jest tak, jakby powiedzieć, nie wiem, zdrowe palenie, uczciwa kradzież albo dietetyczny smalec. Pani minister siedzi w studiu, uśmiecha się i bez mrugnięcia okiem mówi nam, że dyskryminowanie ludzi jest spoko, pod warunkiem, że dyskryminujemy tych, których akurat nie lubimy albo których historycznie trzeba dojechać. No ale dobra, pośmialiśmy się, ale teraz serio. O co tutaj chodzi? Bo to nie jest przejęzyczenie, to jest, moi drodzy, nowa religia. Żyjemy w kraju, w którym słowo równość zostało przeżute, zeżarte i wysrane. Pani Kotula, która jest z lewicy, tej samej lewicy, która ma usta pełne frazesów o konstytucji, prawach człowieka i niedyskryminowaniu nikogo ze względu na płeć, nagle mówi wam wprost: słuchajcie faceci, sorki, ale teraz wasza kolej, żeby dostać po tyłku. I ja bym to może nawet jakoś przełknęła, gdyby to była gra w otwarte karty. Ale spójrzcie na hipokryzję, taką level expert. Kiedy mówimy o parytetach w zarządach spółek, o miejscach na listach wyborczych, o tym, żeby kobiety miały łatwiej w biznesie, o, wtedy pani minister jest pierwsza. Wtedy akcja afirmatywna, wyrównywanie szans, historyczna sprawiedliwość, pełna para w gwizdek. Osobiście czuję się bardziej dyskryminowana, jak mam coś mieć więcej ze względu na płeć, bo to tak naprawdę wygląda, jakbym była jakaś upośledzona przez to, jaką ja mam płeć i muszę mieć łatwiej, bo sobie sama nie poradzę.
Ale wracając, zapytajcie tę samą ekipę o wiek emerytalny. Serio, mamy w Polsce system, w którym facet tyra do 65 roku życia, a kobieta do 60. Czyli statystycznie Kowalski wpłaca składki całe życie, żeby zejść na zawał rok czy dwa po odebraniu pierwszej emerytury. Czy to jest równość? Gdzie jest wtedy pani Kotula ze swoją taką dobrą dyskryminacją? Czy słyszeliście kiedyś, żeby lewica walczyła o zrównanie wieku emerytalnego? Żeby powiedzieli, hej, to niesprawiedliwe, że mężczyźni pracują 5 lat dłużej. Nie, wtedy jest cisza. Wtedy słyszymy świerszcze. Bo w świecie uśmiechniętej Polski dyskryminacja jest dobra tylko wtedy, gdy profitują w niej konkretne grupy społeczne, grupy wyborcze. Jak facet dostaje w kość, to to nie jest problem, to jest statystyka. Chyba że jest gejem, wtedy trzeba się o niego bić. To jest taki poziom cynizmu, że aż zęby bolą. Ale czekajcie, danie główne to struktury samej lewicy. Znacie to ich hasło. Lewica jest kobietą. Widzieliście to na plakatach, na marszach, na koszulkach. Brzmi super, nie? Nowocześnie, europejsko, girl power. No to ja jako człowiek wścibski postanowiłam sprawdzić, jak to jestestwo kobietą wygląda w praktyce. Wystarczy wejść sobie na stronę Lewicy w zakładkę struktury. Mamy w Polsce 16 województw. Jak myślicie, w ilu z nich na czele struktur wojewódzkich Lewicy stoi kobieta? 8? Może chociaż 4. No może chociaż jedna na otarcie łez. 0, 0, nic. W 16 województwach szefami struktur są faceci. 16 chłopa. Sami panowie, dyrektorzy, przewodniczący, liderzy i teraz najlepsze. Jak oni się z tego tłumaczą? Bo przecież to jest kompromitacja wizerunkowa stulecia. Posłuchajcie Agaty Diduszko, która próbuje to wytłumaczyć. To jest hit.
Mieliście cykl kongresów wojewódzkich, wybierając przewodniczących w województwach. Na 16 przewodniczących jest ilu mężczyzn?
Wszyscy chyba, z tego co wiem.
Tak jest, 16.
No to ja zgadzam się z panią, bardzo nad tym ubolewam.
Jak się pani z tym czuje jako kobieta lewicowa? Bardzo proszę.
Tak, muszę powiedzieć, że nad tym akurat ubolewam. Natomiast sytuacja...
To dlaczego tak jest? Ci panowie, którzy dzierżą struktury lokalne i dzierżą władzę również na poziomie centralnym, wie pani co? Po prostu, i to źle zabrzmi może, ale tak jest. Biorą te kobiety do ciężkiej roboty, Agnieszka Dziemianowicz-Bąk, ale sami nie chcą im oddać takiej władzy, która polega na zarządzaniu partią. Mają po prostu tak, kobiety do roboty, a oni wychodzą cali na biało albo cali na czerwono, jak kto woli, i mówią, ja jestem takim po prostu wspaniałym politykiem, drugą osobą w państwie ze wszystkimi atrybutami władzy, a wy, kobitki, róbcie.
No i tyle.
Tak
I to mówię jako kobieta także.
działa patriarchat, więc to nie jest problem tylko partii Nowa Lewica, to jest
To gdzie demokracja jest?
Mocne.
problem polityki w ogóle, prawda? Wiemy o tym, że we wszystkich partiach tak jest, że kobiety wykonują bardzo dużo bardzo konkretnej pracy. Tak, ja też chciałabym, żeby to wyglądało lepiej, jeśli chodzi o to, żeby niezwykła robota kobiet była po prostu doceniona także poprzez funkcję. Mężczyźni nie chcą się posunąć w żadnym obszarze życia społecznego. Myślę, że wszyscy to widzimy. Jak popatrzymy na to, kto rządzi w spółkach, kto rządzi w różnych radach, kto więcej zarabia, jakie zawody są lepiej płatne, jakie gorzej płatne, no to widzimy, że cały czas tak jest, że oczywiście dominacja mężczyzn w tych różnych sferach trwa, natomiast różne rzeczy
Nie, nie widzimy tego. To są brednie.
To teraz tak.
zmieniają się powoli na lepsze.
Co jest bzdurą? Że jest patriarchat?
Tak, to jest bzdurą.
Aha.
Bo już prędzej matriarchat w niektórych dziedzinach niż patriarchat.
W Konfederacji najbardziej.
Nie wie pan o luce płacowej, o tych badaniach dotyczących tego, że kobiety...
Oczywiście, że tak, między innymi nie ma żadnej luki płacowej
Najbardziej macie matriarchat w
Aha, okej.
i nie, po prostu kobiety mniej interesują się polityką niż mężczyźni.
Konfederacji.
To widać również w lewicy, tak? Nawet lewica, która sobie na sztandary wzięła postulat różnych suwaków i innych takich rzeczy, no jak tylko na moment straciła czujność, to wybrała sobie mężczyzn.
Nie.
I to jest patriarchat. Społeczeństwo tak nas ukształtowało. No ja błagam was, słyszeliście to? To patriarchat, czyli co? Czyli wewnątrz partii Lewica, tej najbardziej postępowej partii w galaktyce, panuje taki straszny patriarchat, że nie mogli znaleźć ani jednej kobiety na szefa regionu. To jest tak, jakby weganin tłumaczył, że je schabowego, bo społeczeństwo go do tego zmusza. Pani Diduszko próbuje nam wmówić, że to wina systemu. Ale zaraz, zaraz, kto wybiera szefów regionów w partii? Kosmici? Kaczyński? Nie, wybierają ich sami działacze lewicy, ci sami ludzie, którzy chodzą w marszach równości. Ci sami feministyczni mężczyźni, kiedy przychodzi co do czego, kiedy trzeba podzielić tort, kiedy są stołki do wzięcia, to nagle feminizm idzie do kąta. Wtedy liczy się Włodek, Zdzisiek i Marek. I podejrzewam, że Włodek z Markiem widzą, że jesteście zwyczajnie za głupie na to, żeby mieć odpowiedzialne stanowisko. Dlatego Kotula była wymyślonym magistrem i niepotrzebnym ministrem bez teki od równości. I tak wasi koledzy mają was za niekompetentne jednostki, które pracują dobrze tylko wtedy, jak są pod męskim butem. Jak was wypuszczą, żebyście łaziły samopas, to później nie mogą się z tych wpadek wygrzebać. Żukowska dostała zakaz od Czarzastego, żeby udzielić wywiadu w Kanale Zero. Za to was mają. Takie silne i postępowe, a dają sobą pomiatać. Tak więc lewica jest kobietą chyba tylko wtedy, kiedy trzeba parzyć kawę na zebraniu zarządu albo roznosić ulotki.
Jak trzeba rządzić, to wchodzi pan w garniturze i mówi: no drogie panie, dziękujemy za walkę, ale teraz dorośli muszą pogadać. To jest taka hipokryzja. Wy same jako posłanki nie umiecie o siebie zadbać, a chcecie walczyć o nas kobiety? Ja nie potrzebuję takiej walki, bo ja w przeciwieństwie do was umiem o siebie zadbać sama. A skoro już przy panach w garniturach jesteśmy, porozmawiajmy o wielkim bracie, o Włodzimierzu Czarzastym. Ostatnio pan marszałek, tak, ten sam, który wywodzi się z partii komunistycznej i z PZPR-u, systemu, który z demokracją miał tyle wspólnego, co krzesło z krzesłem elektrycznym, postanowił pouczyć prezydenta.
Będziemy walczyć o odzyskanie przez kobiety pełni praw. Będziemy walczyć o całkowity rozdział Kościoła od państwa. Będziemy przeciwstawiać się katastrofie klimatycznej. Ale wiemy, że ta walka nie zakończy się co najmniej tak długo, jak prezydentem będzie prezydent Nawrocki. Człowiek zbudowany z nacjonalistycznych obsesji, kontynuator najgorszych tradycji Romana Dmowskiego. I to nie wersji intelektualnej, lecz stadionowej. Tej stadionowej endecji trzeba się przeciwstawić. Słyszeliście wszyscy, co powiedział wczoraj. Słyszeliście wszyscy, co powiedział kilka dni temu. Panie prezydencie, to moja odpowiedź. Będę z Nawrockim walczył, gdy będzie chciał atakować naszą konstytucję lub zarzucać Sejm populistycznymi ustawami służącymi skłóceniu społeczeństwa. Jako marszałek Sejmu wolałbym mieć partnera bardziej koncyliacyjnego jako prezydenta. Powtórzę, jako marszałek Sejmu wolałbym mieć jako partnera bardziej koncyliacyjnego prezydenta. Wyciągnąłbym do niego dłoń, jeśli zobaczyłbym jakąkolwiek możliwość współpracy. Powtórzę, wyciągnąłbym do niego dłoń, jeżeli zobaczyłbym jakąkolwiek możliwość współpracy. Ale Nawrocki rozumie tylko język siły. Trudno. Będzie weto za weto, będzie wet za wet.
Zbudowany z nacjonalistycznych obsesji. Stadionowa wersja Dmowskiego. Ostry zawodnik. Co? Nacjonalistyczne obsesje. Mówi to człowiek, którego polityczni przodkowie pałowali ludzi za noszenie oporników w klapie. Czarzasty dzisiaj przebiera się w szaty wielkiego demokraty, obrońcy konstytucji. Ale jak mu coś nie pasuje, to co robi? No grozi. Mówi o blokowaniu, że jak prezydent będzie fikał, to oni zamrożą ustawy. Wiecie, to słynna sejmowa zamrażarka, którą mieli zlikwidować, bo przecież zapisu to było zło wcielone. Teraz jak Czarzasty ma klucze do zamrażarki, to nagle jest to narzędzie demokracji. Punkt widzenia zależy od punktu siedzenia, co? Jak prezydent Nawrocki korzysta z weta, co jest jego Świętym, konstytucyjnym prawem, to jest obsesja. Jak Czarzasty blokuje ustawy, bo mu się nie podobają, to jest odpowiedzialność za państwo. Gość, który mentalnie siedzi w PRL-u, uczy nas nowoczesności. Przecież to się w pale nie mieści. Ale wiecie, on się czuje bezkarny, bo ma taki parasol ochronny, żeby się tylko kiedyś z tym parasolem w tyłku nie obudził. I tu dochodzimy do wisienki na torcie. Do szefa wszystkich szefów, do człowieka, który wszystko spina klamrą, do Donalda Tuska. W kraju się dzieje, mamy drożyznę, prąd w górę, gaz w górę, ludzie patrzą na rachunki i płaczą, na granicy dymy, sytuacja międzynarodowa napięta jak plandeka na żuku. A co robi nasz premier? Czy siedzi po nocach i myśli, jak obniżyć inflację? Czy spotyka się z ekspertami? Nie, moi drodzy, premier Tusk bawi się w influencera.
Słuchajcie, zobaczyłem w necie taki filmik i postanowiłem sam spróbować narysować coś takiego. Pokażę moim wnuczkom i mam nadzieję, że im zaimponuje jakoś. No, udało się. I bez łańcucha.
Widzieliście to? Premier rządu Rzeczypospolitej Polskiej w środku kryzysu nagrywa filmik, na którym sobie rysuje. Hehe, zobaczcie, jaki jestem wyluzowany, ja mam dystansik. No panie premierze, ja rozumiem, że praca jest stresująca. Ja rozumiem, że trzeba odreagować, ale na litość boską. Pan nie jest tiktokerem, tylko szefem rządu. Ludzie nie mają za co kupić węgla na zimę, firmy padają przez ZUS, a pan nam serwuje content dla nastolatków. To jest właśnie ten problem z obecną władzą. Im się wydaje, że rządzenie to jest niekończąca się kampania wyborcza w internecie. Że jak wrzucą uśmiechniętą fotkę na Insta albo narysują obrazek, to my zapomnimy, że chleb kosztuje dychę. Tusk oddał lewicy, tym radykałom od dobrej dyskryminacji, pole do zabaw ideologicznych, żeby mieć spokój w koalicji. Niech sobie tam Kotula gada głupoty, niech Czarzasty obraża prezydenta, a ja sobie porysuję i będzie fajnie. Fajnopolactwo w czystej postaci. Możecie zapytać, dobra, ale co mnie to obchodzi? Politycy zawsze gadali głupoty. No właśnie powinno obchodzić. I powinno obchodzić każdego z Was, zwłaszcza jeśli jesteście facetami albo macie synów, braci, mężów, bo dobra dyskryminacja to nie tylko taki lapsus językowy, to jest zapowiedź konkretnych działań. To oznacza, że jak twój syn pójdzie szukać pracy, to może usłyszeć: słuchaj, jesteś świetny, masz super dyplom, znasz języki, ale wiesz, musimy zatrudnić kobietę, bo nam się słupki w Excelu nie zgadzają do parytetów. I co wtedy powiesz, że to dobra dyskryminacja? To oznacza, że zamiast kompetencji zaczyna się liczyć to, co masz w gaciach? Dosłownie?
Cofamy się w rozwoju. Zamiast iść w stronę jakiejś merytokracji, idziemy w stronę ideokracji rządów tych, którzy pasują do klucza politycznego. A hipokryzja lewicy, to, że nie mają kobiet w zarządach, to pokazuje jedno. Oni mają wasze ideały gdzieś. Traktują wyborców jak pożytecznych idiotów. Machają nam przed nosami tęczową flagą albo błyskawicą, krzyczą o prawach kobiet, a potem wchodzą do gabinetu, zamykają drzwi i dzielą stołki między siebie. Starych, partyjnych wyjadaczy. A Tusk się temu przygląda i rysuje sobie na kartce, licząc na to, że nikt nie zauważy, że król jest nagi. Że zamiast europejskich standardów dostaliśmy cyrk, w którym klauni są nieśmieszni, a bilety cholernie drogie. Słuchajcie, ja nie wiem jak wy, ale ja mam dość robienia z nas wała. Mam dość tego, że ktoś mi pluje w twarz i mówi, że pada deszcz. Kotulo, kochanieńka, dyskryminacja nigdy nie jest dobra. Jest po prostu podła, niezależnie w kogo uderza. Panie marszałku Czarzasty, niech pan nie uczy nas demokracji, bo pan oblał ten egzamin 40 lat temu. A panie premierze, niech pan schowa kredki, weźmie się do roboty, bo obrazkami ludzie w piecu nie napalą. A wy co o tym wszystkim sądzicie? Czy też uważacie, że dyskryminacja mężczyzn jest dobra? A może macie jakieś przykłady ze swojego życia, gdzie ta równość wyszła wam bokiem? Piszcie w komentarzach, jestem mega ciekawa waszych historii. Dzięki, że dotrwaliście do końca. Zostawcie łapkę w górę. Jeśli też macie dość tej hipokryzji, subskrybujcie, trzymajcie się ciepło i nie dajcie się zwariować. Do następnego. Buziam, pa!